Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu do rynków. Dzisiaj w kalendarzu makro mamy bardzo niewiele danych, mianowicie o godzinie 18:30 będzie wystąpienie publiczne prezesa Fedu. Natomiast z innych ważnych informacji to jest ta, że Grecy złożyli swoje propozycje <clears throat> reform i za te propozycje reform będą oczekiwali 50 kilku miliardów euro w ciągu 3 lat. W takim razie zobaczymy, jaka będzie decyzja szczytu, który przewidziany jest na najbliższy weekend. Przejdziemy teraz do głównych instrumentów finansowych. Na kontraktach na indeks S&P 500 można oczekiwać powrotu do oporu w rejonie 2077. Na rynku technologicznym sytuacja jest bardzo podobna. Na polskim rynku oczekiwałbym dalszego odreagowania tych wcześniejszych sporych spadków. No i na rynku niemieckim w tej chwili kontrakty są na poziomie 11 220. Na naszej platformie nie ma jeszcze kursu, on się pojawi za kilka minut. Myślę, że próba przełamania tutaj tego poziomu 11 220 się nie uda. Możemy mieć jakieś tutaj korekcyjne cofnięcie w trakcie dzisiejszej sesji. Na euro-dolarze mieliśmy wczoraj korektę typu A, B, C. Potem rozpoczęło się odbicie. W tej chwili mamy sytuację taką, że jest atakowany opór na poziomie 1,1110 i również ten wczorajszy szczyt. Można rozważyć dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz, który jest tutaj rozrysowany, zakłada, że dojdzie do przebicia tutaj tego bardzo ważnego oporu. Wtedy otwiera się droga do poziomu gdzieś około 1,1230. I to chyba będzie wszystko na dzisiaj. Natomiast potem w poniedziałek można będzie oczekiwać reakcji rynku na weekendowe decyzje. Drugi scenariusz zakłada, że jednak próba przełamania tutaj tego oporu się nie uda. Rynek się zacznie cofać. Moglibyśmy mieć cofnięcie w rejon wczorajszego dołka i potem dopiero będziemy mieli atak na opór na poziomie 1,1110 i 1,1120 kilka, 30 kilka pipsów. Jeżeli uda się pokonać ten opór, wtedy możemy wrócić na te opory na poziomie około 1,1230. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego.
Tutaj powinniśmy mieć cofnięcie po ostatnich wzrostach i można rozważać dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz to jest taki, że na wykresie euro-dolara dojdzie do wzrostów, ale umiarkowanych, nie będziemy mieli <clears throat> testowania majowego szczytu. Natomiast drugi scenariusz, <clears throat> wtedy możemy tutaj się cofnąć. Drugi scenariusz zakładałby to, że możemy jeszcze zaatakować majowy szczyt <clears throat> i dopiero w dłuższej perspektywie czasu dojdzie do przesilenia i zwrotu na południe. Natomiast, czyli tutaj moglibyśmy się cofnąć, natomiast w dłuższej perspektywie wciąż na dolarze do złotego grozi nam powrót na poziom 3,97. Na wykresie cen złota wciąż jesteśmy w rejonie bardzo silnego i bardzo ważnego oporu na 1163. Myślę, że próba przełamania tego oporu może się nie udać. W efekcie rynek skieruje się na południe i będzie testować <clears throat> tegoroczny dołek na poziomie 1142. Jeśli jednak doszłoby do przebicia tego oporu, scenariusz alternatywny, to czeka nas mocniejsze odbicie. To odbicie w dłuższej perspektywie powinno okazać się korekcyjnym, potem czeka nas jeszcze kolejny ruch w dół. Na wykresie cen ropy mieliśmy wczoraj w ciągu dnia przesilenie. Po pojawieniu się pięciofalowej struktury rynek zaczął się cofać i wydaje się, że ta korekta może być jeszcze niezakończona. To odbicie, które mamy teraz, próba przełamania tutaj tego wczorajszego szczytu może się nie udać, w efekcie rynek może jeszcze pójść w dół. Po zakończonej korekcie rynek może jeszcze pójść w górę, znosząc 38% fali spadkowej z tego szczytu do tego dołka. To jest poziom około 54 dolary. Potem w dłuższej perspektywie czasu możliwy jest jeszcze ruch do dołu w ramach fali piątej. Niewielkie pogłębienie tutaj tego dołka myślę, że może nastąpić. Tutaj mamy psychologiczne wsparcie na poziomie 50 dolarów i w efekcie w dłuższej perspektywie czasu możliwy byłby kolejny <clears throat> ruch w górę, który będzie korygował spadki z tego tutaj szczytu. W jeszcze dłuższej perspektywie myślę, że czeka nas kolejny ruch w dół. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.